Cztery gole dwudziestolatka w hicie kolejki, kolejna zmiana na pozycji lidera i szybkie gole w Tyczynie. Zapraszamy na ósmą w tym sezonie odsłonę CzwartoLiGolazo, czyli magazynu goli czwartej Ligi Podkarpackiej. Zobaczmy, jak wyglądały pary ósmej kolejki, których wynik było niełatwo przewidzieć. Do Kolbuszowej Dolnej pojechały Karpaty Krosno, a JKS Jarosław do Tyczyna. Z pewnością ciekawie zapowiadały się też starcia Beniaminków. Sokół Nisko Czarni Jasło, Legionu Pilzno ze Stalą Łańcut. Zaczynajmy prezentację wszystkich goli ósmej kolejki. Pierwszy gwizdek tego weekendu zabrzmiał w Kolbuszowej Dolnej, gdzie wicelider podejmował mające duże ambicje Karpaty Krosno. Wszyscy liczyli na zacięte widowisko, a tymczasem w 12 minucie goście objęli prowadzenie. W pole karne piłkę dośrodkował Patryk Tetlak, a Michał Musik głową trafił do siatki po raz pierwszy w tym meczu. W 39 minucie Sokół przeprowadził akcję lewą stroną. Patryk Szczurek zagrał do Musika, ten zakręcił obrońcą i podwyższył rezultat. Po zmianie stron w 56 minucie duet Szczurek i Musik podwyższył po wzorowej akcji na 3-0. Karpaty były bezradne, a gospodarze to bezlitośnie wykorzystywali, a w szczególności były gracz Stali Rzeszów Michał Musik. Otrzymał piłkę z prawej strony boiska i z kilkunastu metrów uderzył nie do obrony. Wynik meczu został ustalony w 90 minucie. Jeden ze stoperów Sokoła zagrał długą piłkę w pole karne rywala, tam jej lot przedłużył Mikołaj Szczurek, który przelobował bramkarza rywali, ustalając wynik meczu. Sokół Kolbuszowa Dolna Karpaty 5-0. W drugim, piątkowym meczu można było zobaczyć w akcji drugiego z liderów czwartej ligi JKS Jarosław, który zawitał do Tyczyna. W tym meczu padły 3 gole i wszystkie w ciągu zaledwie 3 minut. W 23 minucie Jakub Chrupcała podał na wolne pole do Oliwiera Pilcha, który będąc w oko w oko z bramkarzem Strugu strzałem lewą nogą z 16 metrów dał prowadzenie przyjezdnym. Gospodarze po wznowieniu nie zdążyli wyjść z własnej połowy, kiedy to piłkę przechwycił Jakub Chrupcała, podał do Sylwestra Magdziaka, ten podciągnął ją kilka metrów i pięknym strzałem w lewy górny róg podwyższył na 2-0. Kilkadziesiąt sekund później Strug nie dał ponownie się zaskoczyć przy kolejnym rozpoczęciu gry od środka. Gospodarze ruszyli prawą stroną i w polu karnym szarżującego Tyczynianina sfaulował jeden z obrońców i sędzia Jakub Koza podjął decyzję, by podyktować karnego. Pewnym jego egzekutorem był Mateusz Prokop. Mimo starań piłkarzy obu stron więcej w tym meczu goli nie było. Strug JKS 1-2. W sobotę rozegrano większość spotkań ósmej kolejki. W Wiśniowej miejscowy Wisłok podejmował Sokoła Sieniawa. Gospodarze w swoim ostatnim meczu przegrali u siebie 1-7 i z pewnością chcieli się odkuć. W 18 minucie po dośrodkowaniu z prawej strony boiska piłkę głową do bramki Sokoła skierował Jakub Krok.
Tuż przed przerwą ponownie zakotłowało się pod bramką Sokoła, tym razem po rzucie rożnym, a swoją szansę wykorzystał strzałem z pola karnego Wiktor Majewski. Kolejny gol dla gospodarzy padł 6 minut po wznowieniu gry po przerwie. Miejscowi wyprowadzili kontrę, prawą stroną popędził Michał Szymański, który w odpowiednim momencie wrzucił piłkę na głowę nadbiegającego Karola Czelnego. Wisłok nie zadowolił się wysokim prowadzeniem, bo w 63 minucie znakomitą akcję lewą stroną przeprowadził Majewski, dośrodkował piłkę w pole karne, a tam w dobrej pozycji był Szymański, który podwyższył na 4-0. Ten sam gracz w 67 minucie dobił rywali. Piłkę w pole karne Sokoła zagrał Mateusz Gdowik, Czelny zgrał ją do Szymańskiego, a ten pewnym strzałem z około 11 metrów ustalił wynik meczu. Wisłok Sokół Sieniawa 5-0. W Nisku doszło do starcia Beniaminków. Miejscowy Sokół podejmował Czarnych Jasło. Gospodarze wyszli na prowadzenie w 15 minucie. Akcję rozpoczął Daniel Kelechi, ale to, co potem się działo, to już zasługa Krystiana Pietrzyka, który zabawił się z obrońcami czarnych przed polem i strzałem zza szesnastki otworzył wynik spotkania. W 22 minucie Daniel Kelechi wywalczył piłkę w strefie obronnej przeciwnika, podał do Jakuba Marzysza, a ten strzałem z dystansu podwyższył na 2-0. W 30 minucie gościom udało się zdobyć gola kontaktowego. Przeprowadzili akcję prawą stroną boiska, Karol Rzońca dośrodkował piłkę, a tę do bramki wbił Radosław Macnar. Czarni wyrównali w 55 minucie. Rzut wolny wykonywał Adrian Nowak, piłkę w polu karnym przed bramkę zgrał Tomasz Tragarz, a całą akcję sfinalizował strzałem z bliskiej odległości Macnar. Czarni Sokół Nisko 2-2. Z Niska przenosimy się do Przeworska. Tam Orzeł podejmował ekoball Stal Sanok i to właśnie goście byli faworytem tego spotkania. W 27 minucie solową akcją popisał się Miłosz Gierczak, zakręcił defensorów Orła w ich polu karnym, huknął na bramkę, a bramkarz Przeworszczan odprowadził tylko piłkę wzrokiem. W 68 minucie piłkę w pole karne Orła zagrał jeden z Sanoczan, a w polu karnym do siatki skierował ją Jakub Nowak. Orzeł Ekoball Stal 0-2. W ostatnim sobotnim starciu Głogovia Głogów starła się u siebie z Kosmosem Nowotaniec. Gospodarze po znakomitym otwarciu sezonu nie mają ostatnio najlepszej serii, ale pewnie po cichu liczyli, że uda pokonać się Kosmos, który na wyjazdach nie jest tak groźny jak u siebie. Ale trener Dariusz Pastuszak w przerwie dokonał dwóch zmian. Na placu gry pojawił się m.in. Jonathan i to on otworzył wynik spotkania. Po rzucie rożnym mimo asysty obrońcy skutecznie wywalczył sobie miejsce i głową dał prowadzenie gościom.
Nieco ponad 8 minut później Piotr Krzanowski wybił piłkę na połowę rywala. Tam próbował wybić ją jeden z obrońców, ale piłka wpadła pod nogi Nazara Werbnija, który z pierwszej piłki huknął na bramkę rywala, kompletnie zaskakując bramkarza Głogowi. Głogovia nie zamierzała się poddać, bo w 81 minucie z rzutu wolnego piłkę w pole karne zagrał Jakub Siara, a głową gola kontaktowego zdobył Tomasz Płonka. W 87 minucie w pole karne miejscowych wpadł Dżaba Pakadze, gdzie został sfaulowany. Na gola jedenastkę zamienia sam poszkodowany, tym samym ustalając wynik meczu. Głogovia Kosmos 1-3. W niedzielę kolejkę zakończyło spotkanie Legionu Pilzno ze Stalą Łańcut. Stal, która wzmocniła się i w ostatnim meczu pokonała na wyjeździe Sokoła Sieniawa, jak poradziła sobie tym razem? Wynik meczu w 25 minucie otworzyli gospodarze. Tomasz Barycza dośrodkował piłkę z lewej strony boiska do Patryka Misztala, który z około 10 metrów pokonał Arkadiusza Słysza. Nieco ponad 2 minuty po zmianie stron Szymon Szpytma sfaulował szarżującego w pole karne Piotra Sygułę i sędzia Albin Kijowski wskazał na jedenastkę, którą na gola zamienił Dominik Kędzior. 5 minut później Łańcucianom udało się odpowiedzieć. Po wrzucie z autu Kamil Matofi wyłożył piłkę na 5. metr, tam dopadł jej Bartłomiej Makowski, który z bliskiej odległości zdobył gola kontaktowego. Niestety dla gości był to ostatni gol w tym meczu. Legion Stal Łańcut 2-1. W meczach Izolator Boguchwała, Iglopol Dębica i Stal 2 Mielec Sokół Kamień goli nie było. Ciekawostką jest to, że to pierwsze w tym sezonie mecze w czwartej lidze podkarpackiej, w której nie padł ani jeden gol. Zaskakują nieco wysokie wyniki w Kolbuszowej i Wiśniowej, a także zadziwia znakomita forma strzelecka Michała Musika, który staje się głównym kandydatem do zwycięstwa w klasyfikacji strzelców. Po 8 meczach ma na koncie 13 trafień. Podsumowując, ósma kolejka przyniosła kolejną zmianę lidera. Dzięki wysokiej wygranej z Karpatami na fotel powrócił Sokół Kolbuszowa Dolna, spychając na drugie miejsce JKS Jarosław. Nieznaczne awanse zanotowały Iglopol i Czarni Jasło. Kilka oczek w górę powędrował Wisłok Wiśniowa. Cenny punkt w Mielcu wywalczył Sokół Kamień, który w tabeli przeskoczył Strug Tyczyn.